Są tacy, którzy mówią, szatan nie istnieje. Inni dodają, nie ma czegoś takiego jak pokusy, to są tylko i wyłącznie wytwory naszego mózgu. Jeszcze inni dodają, wszystkie opętania da się wyleczyć odpowiednimi proszkami. No i tu też trzeba trochę tak szczerze przyznać, że była inna skrajność kiedyś w kościele, że wszystkie jakieś tam epilepsje, jakieś tam różne ciężkie zaburzenia, no leczono stosami albo w jakiś jeszcze inny straszny sposób. No ale teraz jest jakby przegięcie w drugą stronę. Więc są momenty, kiedy ktoś dziwnie reaguje tylko i wyłącznie na święte przedmioty, dziwnie reaguje tylko i wyłącznie na słowa modlitwy, a ktoś tam mówi, no nie, to tylko i wyłącznie psychiatria rozwiąże. A no trzeba mieć świadomość, że obecnie jest tak, że jak ktoś idzie do egzorcysty i mówi, przepraszam, jestem opętany, to egzorcysta mówi, okej, to najpierw pójdź do psychologa, pogadaj i potem daj znać, co ci powie. Jak ta osoba pójdzie do psychologa i tam dostanie opinię, że od strony psychologiczno-psychiatrycznej no raczej jest okej, to dopiero wtedy egzorcysta zaczyna działanie. No i wtedy potrafią dziać się różne niezwykłe rzeczy. Na YouTubie jest taki filmik z Gabrielem Amorthem, rzymskim egzorcystą, który opowiada, że no podczas egzorcyzmów są takie ostre sytuacje. Między innymi mówi o tym, że no, bywa tak, że egzorcyzmowany pluje w niego czymś, co potem zmienia się w gwoździe i podczas tego filmiku wyciąga taki worek i mówi, no te gwoździe to wszystko z buzi jakiejś tam pani, która we mnie tam tymi gwoździami cisnęła. No i to, drodzy, no nam wszystkim wierzącym powinno potwierdzić tylko to, co powinniśmy wiedzieć z Pisma Świętego, bo to w Słowie Bożym jest napisane, że szatan istnieje. Dzisiaj w Ewangelii czytamy: Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, a przebywał na pustyni 40 dni, kuszony przez szatana. Jezus nie miał złych myśli, Jezus nie miał jakichś złych doradców, On był kuszony przez złego. I tu można pytać, okej, a czy Jezus mógłby zgrzeszyć? No i bibliści mówią, no tak. No bo co to za pokusa, jeżeli nie możemy zgrzeszyć? <laughs> To nie jest pokusa, więc Jezus mógł popełnić grzech. Oczywiście tego nie zrobił, ale taka możliwość istniała. Ale drodzy, no ten fragment pokazuje nam bardzo mocno, że każdy z nas będzie kuszony. Do czego? No chociażby do tego, żeby ten wielki post mógł sobie przeżyć jak każdy inny okres czasu, bo są tacy, którzy żyją, post jest, postu nie ma i po problemie.
No ale fajnie by było, gdyby to było jakieś takie rzeczywiście głębsze, tylko musimy wiedzieć, to będzie walka duchowa. Walka o to, żeby chociażby nasze postanowienia bardzo szybko sobie odpuścić. No i kiedyś taki jeden młody mówi mi, przy księdza, mam na to sposób. No ja pytam, jaki? A on mówi, nie mam żadnych postanowień. <laughs> To tak raczej kiepska skrajność. No bo fajnie byłoby sobie postanowić jakąś modlitwę. Jaką? No można na przykład dziesiątkę Różańca Świętego i do tego tam, nie wiem, 2-3 minuty Pisma Świętego. Jakąś jałmużnę, jaką? No oczywiście można klasycznie dać komuś pieniądze, ale fajnie byłoby na przykład mieć jałmużnę, jakiś tam czas poświęcony na rozmowie z kimś, z kim może jakoś tam mamy jakieś zaległości w kontaktach, nie wiem, z babcią, dziadkiem, z mamą, tatą, nie wiem, z kimś ze znajomych. I oczywiście też jakiś post. Tutaj też są klasyki, nie odmawiamy sobie słodyczy, odmawiamy sobie jakichś tam jeszcze innych rzeczy, ale no można by sobie tak to lekko unowocześnić, czyli na przykład jakiś tam dzień bez seriali do 3 w nocy, tylko na przykład do 21. Albo dzień z telefonem do 21, a potem odkładamy do szuflady i zasypiamy o jakiejś normalnej godzinie, na przykład czytając jakąś wartościową książkę. Możliwości jest sporo. Ważne, żeby tylko faktycznie coś sobie postanowić i tego nie odpuścić, bo będą momenty, że nam się nie będzie chciało, mało, mało tego, będzie czas, że pewnie nam nie wyjdzie i będzie myślenie, ok, raz się nie udało, to koniec i to jest pokusa. Nawet jak nie wyjdzie, to następnego dnia powiedzcie sobie, ok, próbuję znowu. I też, drodzy, taka jest nowa akcja na Instagramie, tym moim oczywiście. Codziennie będziemy mieli jedno zdanie z Pisma Świętego na jeden dzień Wielkiego Postu. Więc zachęcam do śledzenia, ale też gdyby ktoś z Was chciał nagrać właśnie jakieś jedno zdanie z Pisma Świętego, żeby potem było na moim Instagramie, to dajcie znać mailowo, w tytule wpiszcie po prostu ja chcę, ja potem napiszę i ogarniemy co i jak. To tyle ode mnie, posłuchajcie teraz Karoliny. Szczęść Boże, do zobaczenia.
O, Ewangelia miała być w kapturze. Chyba jednak bez. Tak lepiej. Cześć. Słuchajcie, dzisiejszy komentarz do Ewangelii ukazał mi kilka aspektów, które chciałabym teraz tu poruszyć. Pierwsze, które zobaczyłam, jest to 40 dni. Z czym mi się to skojarzyło? Oczywiście z jakimś challenge'em, słuchajcie, 40 dni, jak Chodakowska, słuchajcie, będziemy ćwiczyć, będziemy 40 dni, będzie efekt, kształty, będzie super. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest to pustynia. I z czym nam się kojarzy pustynia? Sahara, słońce, gorąco, brak wody. Gdzieś trzeba szukać źródła. Trzecia rzecz jest to kuszenie. No powiedzcie, kto z Was nigdy nie był jakoś kuszony, słuchajcie, przez znajomych? Słuchajcie, tu jakieś narkotyki, impreza, alkohol.
Łatwo ulec, prawda? Presja, znajomi i tak dalej. No i jest czwarta rzecz. Jest to nawracanie. Wierzcie w Ewangelię. Czyli zmiana czegokolwiek. Więc zobaczcie, Pan Jezus był kuszony przez 40 dni. My jesteśmy kuszeni, no, ogólnie praktycznie każdego dnia. Ale próbujemy przez te 40 dni, słuchajcie, być super. Nie będę robił tego, nie będę pił alkoholu, nie będę jeść słodyczy, pokażę innym znajomym, że słuchajcie, mam takie postanowienie i będę się tego trzymać i wytrwam, nie? No i słuchajcie, tak samo Adam i Ewa, raj, słuchajcie, przychodzi wąż i mówi, mam takie jabłko, słuchaj, zjedz Ewa, zjedz. No i co ona zrobiła? Dała się uwieść i zrobiła. I zjadła. I co? I była naga, słuchajcie, to była jakaś konsekwencja. No ale jak widać, słuchajcie, ugryzłam, nic się nie wydarzyło, jest smaczne. Chodzi o to, że ogólnie grzech jest dla nas czymś jakimś dobrym, w takim sensie, że smakuje nam, nie? Że coś zrobimy, dopiero potem po jakimś czasie odczuwamy konsekwencje. Tak samo tego grzechu nie widać na zewnątrz. Słuchajcie, ugryzłam jabłko, nic się nie wydarzyło. No ale potem, po jakimś czasie odczuwamy, że faktycznie coś się z nami dzieje, że jest nam źle, że jest nam ciężko. No i co? Wychodzimy na tą pustynię, nie? Jest nam ciężko, sucho, gorąco, chcemy pić, nie? I no gdzieś musimy znaleźć to źródło. No bo zostaliśmy skuszeni do grzechu. No ale co? Pan Jezus ogólnie co? Jak w Matrixie, nie?
What truth?
Jaką prawdę?
That you are a slave.
Że jesteś niewolnikiem.
Like everyone else, you were born into
Jak wszyscy inni urodziłeś się w kajdanach, w więzieniu, którego nie możesz poczuć ani dotknąć.
prison that you cannot smell or taste.
Daje do wyboru, nie? Chcesz tabletkę niebieską? W naszym przypadku no trochę inne kolory mamy, ale niebieską bierzesz i budzisz się rano i bierzesz co zechcesz. Twoje życie, rób co chcesz, nie? Wybierasz czerwone i wszystko się zmienia, nie? Wybierasz prawdę. Prawdą, którą jest kto? Sam Jezus Chrystus. I On nam ukazuje w Ewangelii, słuchajcie, On to powiedział. Wierzcie w Ewangelię, nie? Więc On daje w ogóle nam taki wybór, nie? Słuchajcie, On nas do niczego nie zmusza, nie? To szatan nas kusi do różnych złych rzeczy, do naszego złego wyboru, nie? A Pan Jezus mówi, słuchaj, ja jestem źródłem życia. Wyjdź z tej pustyni. Wyjdź i przekonaj się, nie? Masz wybór. Dwie tabletki. Dwie tabletki. Którą wybierasz, nie? Jedna jest kusząca i druga, nie? Bo nie chcesz niczego zmieniać. Jest ci wygodnie w tym grzechu, jest ci wygodnie w tym, co robisz, póki nie musisz czegokolwiek zmieniać, nie? Ale czasami trzeba coś zmienić, żeby dał jakikolwiek efekt i móc się przekonać, co w tym wszystkim było lepsze, nie? Pan Jezus, czy rzeczywiście zostanie na tej pustyni, na tej Saharze? Więc wybór należy do Ciebie. No i tu mamy te 40 dni. 40 na to dni, żeby wyjść z tej pustyni, z tej Sahary i znaleźć sobie to pragnienie, żeby wyjść, znaleźć źródło życia. No i jakie mamy pomysły? Co możemy zrobić?
Wytrwać w postanowieniu, nie jeść słodyczy, nie pić alkoholu, nie imprezować, ale co jeszcze możemy zrobić? Możemy skorzystać ze spowiedzi świętej. Do świąt się przygotować, aby w pełni móc je przeżyć w pełni i radować się. Możemy wtedy co zrobić po spowiedzi? Korzystać z sakramentów. Pójść do komunii, źródło życia. Co jeszcze możemy zrobić? I na to pytanie spróbujcie sobie odpowiedzieć sami. Co chcielibyście zmienić? A słuchajcie, teraz małe podsumowanie. 40 dni, pustynia, kuszenie, Ewangelia. I słuchajcie, wczoraj ze znajomymi nagrałam krótkiego TikToka, żebyście mogli zobaczyć właśnie 40 dni kontra reszta roku. No i dajcie znać w komentarzu, jakie Wy macie postanowienia na swój wielki post, czy coś chcecie zmienić, czy może nic, bo jest Wam dobrze. Pozdrawiam! Scena pierwsza, ujęcie pierwsze. Tak jest. Bla, bla, bla i już się właśnie teraz ten będzie ucięcie, ucięcie, bo już
Mamy 40 dni, pustynia.
raju, no to bajeruje, bajeruje. Co wybierasz?
7, 4, 5, tak. Zostaw łapkę, coś.